Witam wszystkich. Z racji, iż buduję terrarium, które widzicie w tle, chciałbym pokazać Wam, jak tworzę małe krzaczki z takiej oto roślinki, którą znalazłem gdzieś na polu. Roślinka ta została wysuszona. Wcześniej była wygotowana w solance, potem wysuszona w piekarniku. Robiłem próby, czy pleśnieje, czy nie. Nie pleśnieje, także bardzo dobrze. Poza tym będzie ona w terrarium pustynnym, bądź też stepowym, w którym wilgotność nie będzie przekraczać sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Także nic się z nią nie powinno stać. Ok. Co będzie nam potrzebne? Pistolet na gorący klej, jak widzicie. Nakrętka, zwykła od butelki. Oczywiście roślinka, w moim wypadku taka oto, dosyć duża. No i to chyba wszystko. Roślinkę tą przycinam, to znaczy odcinam mniejsze te, te mniejsze gałązki od łodygi w taki oto sposób. Nie martwię się, czy są popękane, czy nie. Później się przebierze. Cały proces, by Was nie zanudzać, przyspieszyłem. Gdy mamy już poprzycinane, upewniam się, że każda końcówka wygląda mniej więcej tak, żeby było tutaj miejsce, gdzie będzie klejone. Ok, mam już te początki poobierane. Tyle powinno starczyć na jeden krzaczek. Więc tak. Następnym krokiem jest napełnienie nakrętki ciepłym klejem.
Okay. Tyle starczy. Zaczynam od włożenia najdłuższego patyczka. Będzie to niby łodyga. Wkładam ją na środku. Oprę sobie tutaj, żeby mniej więcej stała prosto. Klej jeszcze nie trzyma. Następnie wkładam mniejsze elementy, które też w jakiś sposób staram sobie opierać, żeby całość mi się nie rozjechała. Jak widzicie, nie jest to łatwe. O, tutaj mam matchboxa, którym sobie pomogę. Można też to zrobić w taki sposób, że łapię je się w rękę. Wszystkie. Mniej więcej tak. Trzyma się to do momentu, aż przestanie się ruszać, <laughs> żeby całość nie rozjechała się. Oczywiście krzaczek ten zostanie zamontowany w terrarium w taki sposób, że nakrętka będzie zakopana w podłożu. Tutaj pomiędzy gałązkami też zostanie nasypane podłoża w taki sposób, żeby po prostu zakryć cały klej oraz nakrętkę. Mam nadzieję, że uzyskam w ten sposób jakiś fajny efekt w terrarium. Tak oto wyglądają cztery krzaczki, które zrobiłem. Uważam, że więcej mi jest niepotrzebne. Ma to być tylko do jednego terrarium. Gdyby w razie czego potrzebował, na pewno wykonam więcej. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że przyda Wam się ten filmik. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.